Chwilowym rozwiązaniem na słabą jakość jest odwrócenie telefonu. Uwaga, od tej pory nagrywam bez podglądu na siebie. Czyli złe kadry, moja morda ucięta w połowie oraz rozpieprzone włosy, które dzisiaj są strasznie dziwnie puchate. Mam nadzieję, że miłego oglądania. Pierwszy plus tego jest taki, że nie patrzę się sobie w oczy. Teraz mam kontakt z wami, widzę was. Myślałem nad tym, żeby sobie jakieś oczka narysować bezpośrednio na obudowie i to byłoby spoko. A tak to sobie patrzę w obiektywy. Mam akurat dwa takie obiektywy z iPhone'a jedenaście. Trochę to oczy przypomina. Teraz jest aż za bardzo niekomfortowo, bo patrzę się ciągle w ten punkt. Co dzisiaj dla was zaplanowałem? Dzisiaj dla was zaplanowałem test tych węgli. Są to węgle firmy Mariesa. Jeszcze go nie używałem, przejdziemy zaraz sobie do ogólnego oglądu ich oraz jak się sprawiają w praktyce. W praktyce, czyli będę kończyć umę najprawdopodobniej, albo przynajmniej podejdę do pierwszej próby skończenia jej. Oczywiście, jeżeli wam się podoba to, co robię, zapraszam do zrobienia różnych tam tych rzeczy, kliknąć tam, gdzie trzeba. Elo, miłego oglądania. Węgiel mogę porównać tylko i wyłącznie do Astry, czyli też jednych z tańszych węgli. Do testu użyję sobie może tego grubszego, zostawi mi grubszy ślad, będziemy mogli się mu lepiej przyjrzeć. Tak się oto i prezentuje ten węgiel. Nie jest jakoś bardzo nasycony, muszę przyznać. Kompletna czerń to to nie jest. Jak się rozmazuje. Tak się prezentuje już ślad po przetarciu palcem. Jak sobie radzi z gumką chlebową. Ten ślad jeszcze jesteśmy troszeczkę w stanie rozjaśnić. Troszeczkę jeszcze tego węgla schodzi. Porównajmy sobie z tą Astrą. Astry mam bardzo cieniutkie patyczki. Od trzech do sześciu milimetrów teraz patrzę na opakowaniu. I jak ty się zachowujesz? Słuchajcie, ten ślad od Astry jest głębszy. Porównajmy sobie jeszcze z tym Mariesem. Chociaż może tylko tak się wydaje. Astra jest troszeczkę cieplejsza, mi się wydaje. Ciężko jest stwierdzić, ale są raczej podobne. Zobaczmy, jak się rozciera Astra. Hmm, tutaj mam Astrę. Tutaj mam Mariesa. Chyba są bliźniaczo podobne. Nie ma co się dopatrywać różnic. Może chciałem je bardzo znaleźć, ale po głębszej analizie, którą tutaj dokonuję, nie ma raczej żadnych różnic. Węgiel zostaje tak samo na, na papierze, rozmazuje się praktycznie tak samo. Tutaj bym już nie kombinował, są bardzo podobne.
Nie wiem, jaka jest cena tej Astry. Tutaj w tym zestawieniu mam dziesięć sztuk. Tutaj tego jest zdecydowanie więcej. Uważam, że za taki pak szesnaście złotych to nie jest dużo pieniędzy. dwanaście ziko za taką wielgachną tubę. Tuba jest o wiele fajniejsza w obyciu niż ten kawałek kartonu. On, zobaczcie, że już mi się tutaj spłaszczył, bo nosiłem go w plecaku. Taka tuba, podejrzewam, że bardziej chroni węgiel przed popękaniem, przed zmiażdżeniem przede wszystkim. To jest kawał twardej tuby. Zobaczcie, ona nie chce się uginać. Maries, good job. Sprawdziłem cenę Astry. Takie dziesięć sztuk kosztuje sześć siedemdziesiąt na Allegro. Widzę, że na innych stronach też okolice tych siedmiu złotych się utrzymuje. sześć siedemdziesiąt za dziesięć sztuk, podczas gdy w podobnej grubości od Mariesu za niecałe trzynaście złotych znajdujemy już dwadzieścia trzy sztuki. O wiele bardziej opłaca się kupić ten Mariesu oczywiście. Zobaczmy, jak sprawują się w praktyce. Muszę przyznać, że w samej umie dużo do zrobienia nie ma. My skupimy się tutaj na mordzie. Długo rozrysowywać się nie chcę, bo już jest późno i chcę iść spać. Ale weźmy sobie chociażby, troszeczkę przyciemnijmy ten fragment. Światłocień jest tak ostro leci właśnie z tej strony i tutaj jednak troszeczkę ciemniej powinno być. To światło troszeczkę burzy to. Można to troszeczkę przyciemnić. Ten fragment można byłoby też troszeczkę zaoblić. Muszę powiedzieć, że ja jestem dobrze, pozytywnie zaskoczony. Węgiel zachowuje się jak węgiel. Węgiel jest w miarę tani, jest dobrze. Myślę, że mogę go polecić, więc udowodniliśmy sobie, że jest ok. Wow. Umki całe jednak nie dam rady dokończyć, ale zachęcam Was do obserwowania mnie na Instagramie i tam będę aktualizować stan umy. Detale są w sumie całkiem niezłe. Chcę troszeczkę jeszcze dodać tego typu fragmentów, żeby troszeczkę zasymulować tą skórę, może jeszcze troszeczkę więcej tych pieprzyków damy. Tutaj suta też trzeba byłoby troszeczkę dokończyć, przyciemnić ten element. Spróbuję wziąć jeszcze troszeczkę tego węgla. To jest węgiel no-name'owy, nie mam pojęcia co, co to jest. Po prostu znalazłem go w piórniku, możliwe, że kiedyś komuś ukradłem na plenerach. Przez przypadek oczywiście. I troszeczkę tym ciemnym tutaj podziałać, może też troszeczkę za uchem, może na mordzie, żeby troszeczkę się nie bać już tej twarzy. Przyznam wam się, że uwielbiam rysować węglem. Jest to jedno z moich ulubionych narzędzi do rysunku. Dzięki niemu bardzo szybko jesteśmy w stanie narysować szybki szkic oraz całe studium. Nie musimy machać tym ołóweczkiem, zakreślając milimetr po milimetrze. Węglem rysujemy bokiem, przecieramy i już mamy czarną aplę. Jest po prostu genialny. I muszę powiedzieć, że jestem zadowolony z tego węgla. Jakby nie nagrałem może dużo tego rysunku, ale Węgiel jak węgiel, szczerze. On zda się idealnie. Jeżeli zaś podobają wam się takie testy, takich narzędzi, szybkie polecajki, napiszcie mi o tym w komentarzach. Zachęcam was do wpadnięcia w linki w opisie, na Patronite'a, Instagrama i tak dalej, i tak dalej. Typowa formułka. Dzięki wielkie i trzymajcie się.